Średzki Jarmark Bożonarodzeniowy to impreza plenerowa, mająca na celu integrację mieszkańców miasta Środa Wielkopolska i powiatu średzkiego wokół tradycji świątecznej. Po raz pierwszy w historii miasta mieszkańcy Środy i okolic mieli szansę wziąć udział we wspólnych przygotowaniach świątecznych. Na Starym Rynku można było zakupić między innymi wyroby artystyczne, świąteczne, ozdoby oraz prezenty pod choinkę. W trakcie imprezy zaprezentowali się artyści oraz firmy ze Środy, Poznania i okolic. Podczas imprezy naliczyć można było piętnastu wystawców, każdy z innym asortymentem od branży odzieżowej po branżę spożywczą. O świąteczną atmosferę zadbali pomocnicy Świętego Mikołaja, wolontariusze ze Średzkiego Teatru Osobno. Tego wieczoru nie mogło zabraknąć wspólnego kolędowania. Najpiękniejsze polskie kolędy usłyszeć można było w wykonaniu Wioli Kaźmierczak. Wyjątkowym wydarzeniem był pokaz rzeźbienia w lodzie wykonany przez profesjonalistów, medalistów Mistrzostw Świata i Polski w artystycznym rzeźbieniu w lodzie. Efektem pokazu była dwumetrowa rzeźba Świętego Mikołaja, która stanęła na średzkim rynku. Podczas jarmarku odbyły się konkursy i zabawy, w których można było wygrać paczki świąteczne od sponsora imprezy Średzkiej Spółdzielni Mleczarskiej Jana. Całą imprezę prowadziły Katarzyna Kicińska i Agata Jasińska z firmy Event Effect. Średzki Jarmark Bożonarodzeniowy organizowany jest przez gminę Środa Wielkopolska.